Zastanawiałeś się kiedyś, co jeszcze potrafią te małe plastikowe zapinki? Przygotuj się na odkrycie zaskakujących sposobów wykorzystania opasek zaciskowych w domu i ogrodzie. Od organizacji przestrzeni roboczej po podpieranie drzew, odkryjemy ukryty potencjał tych wszechstronnych narzędzi. Zaczynajmy! Najczęściej opaski zaciskowe mają takie opakowanie. Wielu ludzi od razu odcina górną część opakowania. Opaski rozsypują się i to nie jest zbyt wygodne. Nie rób tego! Wytnij małą dziurkę z boku opakowania. Teraz możesz wyjmować opaski z opakowania bez rozsypywania ich. Kółka do zasłon zgubiły się lub złamały? Nie ma problemu. Użyj opasek zaciskowych, aby szybko i pewnie zamocować zasłonę. Proste rozwiązanie na każdą sytuację. Zamocuj opaskę w imydle i rozszerz otwór wiertłem. Teraz możesz użyć tej opaski, aby pewnie połączyć ze sobą dwa kable. Młode drzewo potrzebuje wsparcia, a nie masz pod ręką podwiązki? Opaska zaciskowa pewnie przymocuje drzewo do podpory, zapewniając stabilność w okresie wzrostu. Gwóźdź ciągle się ześlizguje, gdy próbujesz go wbić? Spróbuj przytrzymać go opaską zaciskową. Unieruchomi ona gwóźdź, chroniąc twoje palce przed przypadkowymi uderzeniami. Trudno utrzymać wielożyłowy przewód w porządku przed montażem? Opaska zaciskowa pomoże zebrać wszystkie żyły razem, ułatwiając ich zamocowanie w tulei i zapewniając schludne i bezpieczne połączenie. W niektórych przypadkach możesz przybić opaskę zaciskową zszywką. Stworzy to mocny i trwały punkt mocowania, zapewniający niezawodne wsparcie do przytrzymywania kabli, węży lub innych elementów. Dozownik mydła wydaje za dużo środka. Po prostu owiń opaskę zaciskową wokół szyjki dozownika, aby ograniczyć ruch pompki.
To proste rozwiązanie pomoże oszczędzać mydło i uniknąć niepotrzebnych wydatków. Zamocuj kołek w imydle i wywierć w nim otwór. Przeciągnij opaskę zaciskową przez otwór. W ten sposób możesz pewnie przymocować kabel do deski. Przymocuj marker opaskami zaciskowymi do hydraulicznego uchwytu dowolnego rozmiaru. Przyklej rurę tego samego rozmiaru do drewnianej podstawy. Przymocuj uchwyt do rury. Teraz możesz rysować proste linie na potrzebnych Ci przedmiotach. Zrób nacięcia pod kątem na opasce zaciskowej z obu stron. W ten sposób pozbywaj się zatorów z włosów w wannie. Małe przedłużacze do sprayów są bardzo wygodne. Ale często się gubią. Po prostu przymocuj je do puszki za pomocą opaski zaciskowej. To niezawodny sposób, aby zawsze mieć je pod ręką i gotowe do użycia. Aby uniknąć zbyt głębokiego wiercenia, zamocuj opaskę zaciskową na żądanej głębokości wiertła. To prosty i skuteczny sposób na kontrolowanie głębokości otworu bez użycia specjalnych ograniczników. Chcesz ponownie użyć opaski zaciskowej? Po prostu odciągnij języczek blokujący, a opaska łatwo się otworzy bez uszkodzeń, gotowa do ponownego użycia. Ekonomicznie i wygodnie. Zepsuł się suwak w zamku błyskawicznym. Opaska zaciskowa przyjdzie z pomocą. Po prostu przeciągnij ją przez zamek błyskawiczny, a będziesz mieć wygodne i niezawodne zastępstwo, łatwe w użyciu.
Przechowywanie opasek zaciskowych stanie się łatwiejsze. Po prostu zwiąż kilka opasek jedną dużą opaską. To pomoże uniknąć bałaganu i trzymać je zawsze pod ręką w zorganizowany sposób. Nie masz pod ręką długiej opaski zaciskowej? Nie ma problemu. Połącz kilka krótkich opasek razem, aby uzyskać potrzebną długość i rozwiązać zadanie szybko i skutecznie. Dla dodatkowego bezpieczeństwa w zamkach błyskawicznych z dwoma suwakami można użyć opaski zaciskowej jako zamka. Przeciągnij ją przez oba suwaki, a będziesz mieć prosty i niezawodny sposób na zabezpieczenie zawartości. Owiń rolkę taśmy klejącej opaską zaciskową i przytnij jej koniec pod ostrym kątem. Teraz masz zawsze pod ręką wygodne narzędzie do szybkiego rozrywania taśmy. Aby nakrętka od butelki się nie zgubiła, owiń jedną opaskę zaciskową wokół nakrętki, drugą wokół szyjki, a trzecią zwiąż je razem. Teraz nakrętka zawsze będzie pod ręką, nawet gdy butelka jest otwarta. Aby uporządkować kilka kabli, zwiąż je opaskami zaciskowymi, a następnie użyj dodatkowych opasek między nimi do ścisłego mocowania. Zapewni to pewne połączenie i zapobiegnie plątaniu się przewodów. Aby prawidłowo połączyć dwie rury prostopadle jedną opaską zaciskową, nie rób prostego owinięcia, może to prowadzić do ześlizgiwania się. Zamiast tego przeciągnij opaskę na krzyż między rurami, tworząc mocne i niezawodne połączenie. Aby wygodnie suszyć poduszki lub duże pluszaki, zwiąż dwa wieszaki opaskami zaciskowymi i zepnij przedmiot z dwóch stron. Zapewni to pewne mocowanie, pozwalając rzeczy schnąć równomiernie, nie tracąc kształtu. Aby narzędzia było łatwiej przechowywać, przymocuj do nich opaski zaciskowe. Dzięki temu będzie można je łatwo wieszać na hakach lub gwoździach na ścianie, organizując przestrzeń roboczą w najbardziej wygodny sposób. Nie masz pod ręką breloczka do kluczy? Użyj opaski zaciskowej, aby szybko i bezpiecznie zebrać wszystkie klucze razem. To prosty sposób, aby ich nie zgubić i trzymać w porządku. Przymocuj opaskę zaciskową do ładowarki. Przymocuj do tej opaski jeszcze dwie opaski.
To stworzy improwizowany uchwyt na smartfon, który zwolni miejsce i ochroni urządzenie przed upadkiem. Przeciągnij opaskę zaciskową przez śrubkę w dżinsach i przymocuj do niej narzędzie. To proste rozwiązanie pozwala zawsze mieć potrzebne narzędzia pod ręką podczas pracy. Przymocuj jedną opaskę zaciskową do paska, a na niej powieś kilka innych opasek. To pozwoli szybko i łatwo je dostać w dowolnym momencie, gdy trzeba będzie coś przymocować. Zostały Ci obcięte kawałki opasek zaciskowych? Nie wyrzucaj ich. Te kawałki świetnie nadają się do uszczelnienia kołków, jeśli są zbyt luźne w otworze. Po prostu włóż obcinki razem z kołkiem, aby zapewnić pewne mocowanie. Nie zawsze trzeba ciąć opaski zaciskowe nożem. Wystarczy ścisnąć ją płaskimi szczypcami w miejscu zamka i lekko pociągnąć. To pozwoli rozłączyć opaskę bez jej rozrywania, a następnie można ją ponownie wykorzystać. Daj lajka, jeśli Ci się spodobało. Aby wygodnie umyć grzejnik, owiń gąbkę opaską zaciskową. Stworzy to wygodne narzędzie, które łatwo przejdzie między żeberkami grzejnika, usuwając kurz i brud nawet w trudno dostępnych miejscach. Zapomniałaś gumki do włosów? Opaska zaciskowa może być świetną alternatywą. Przymocuje włosy w kok lub kucyk, tymczasowo zastępując zwykłą gumkę. Owiń kilka opasek zaciskowych wokół opon rowerowych. Stworzy to dodatkową przyczepność, pomagając zapobiec poślizgom na śniegu lub mokrej drodze gruntowej. Zamocuj opaskę zaciskową w imedle i wywierć mały otwór. Odetnij kawałek gwoździa i przeciągnij go przez otwór w opasce.
Tym przyrządem można wyrównywać poziom przedmiotów względem siebie. Nie masz pod ręką opaski do mocowania gumowego węża do rury? Tymczasowo użyj opaski zaciskowej. Zapewni ona szczelne połączenie i zapobiegnie wyciekom do czasu wymiany na stałe mocowanie. Zrób łańcuch z opasek zaciskowych i użyj go jako wieszaka na wieszaki. To proste rozwiązanie pomoże zaoszczędzić miejsce w szafie, pozwalając łatwo wieszać i organizować ubrania. Zamek błyskawiczny w dżinsach ciągle się rozpina? Użyj opaski zaciskowej, aby przymocować suwak do guzika. To proste rozwiązanie utrzyma go na miejscu, zapewniając dodatkowe mocowanie. Stare dżinsy zaczęły spadać? Po prostu zwiąż śrubki opaskami zaciskowymi, aby pasek ściślej przylegał. To tymczasowe rozwiązanie pomoże nosić dżinsy bez paska. Aby szczypce nie ślizgały się podczas pracy ze śrubą, użyj opaski zaciskowej do dodatkowego mocowania. Pozwoli to bardziej precyzyjnie trzymać narzędzie i zapobiegnie ześlizgiwaniu się podczas dokręcania lub odkręcania. Potrzebujesz, żeby ogień z zapalniczki palił się ciągle? Użyj opaski zaciskowej, aby zablokować przycisk zapłonu. To prosty sposób na utrzymanie ognia, gdy potrzebny jest ciągły płomień, np. do lutowania lub innych prac. Pokrywka garnka jest zbyt gorąca, aby chwycić ją rękami? Przymocuj opaskę zaciskową do uchwytu pokrywki. Teraz pokrywkę można łatwo podnosić bez poparzenia się. Otwór na wkręt okazał się zbyt duży? Użyj obciętych kawałków opasek zaciskowych do uszczelnienia. Po prostu włóż je do otworu, a wkręt będzie mocno osadzony, zapewniając pewne mocowanie. Przymocuj kilka opasek zaciskowych do szklanki. Włóż do szklanki nici i przeciągnij je przez zamki opasek. Powstało bardzo wygodne urządzenie dla rękodzielniczek. Przymocuj opaski zaciskowe do powierzchni za pomocą podkładki i wkręta. Następnie przeprowadź kable przez opaski, zapewniając schludne i mocne mocowanie bez przesuwania się.
Potrzebujesz szybko wymieszać mieszankę, a nie masz pod ręką miksera? Przymocuj kilka opasek zaciskowych do ołówka, włóż go do wiertarki, a będziesz mieć improwizowany mikser do małych objętości roztworów. Zrób pierścień z opaski zaciskowej, zanurz go w roztworze mydła i masz proste narzędzie do tworzenia baniek. Złóż mały kawałek taśmy izolacyjnej i włóż go w mechanizm blokujący opaski zaciskowej. To pozwoli łatwo zdejmować i ponownie używać opaski. Po odcięciu opaski zaciskowej zostaje ostry brzeg? Zamiast tego spróbuj ją złamać, wykręcając koniec. To pozostawia gładki brzeg i czyni mocowanie bezpieczniejszym, bez ryzyka skaleczenia się. Potrzebujesz wygodnego uchwytu do gorącej szklanki? Przymocuj dwie opaski zaciskowe wokół szklanki, a trzecią połącz je ze sobą w formie uchwytu. Teraz masz improwizowany, ale wygodny i funkcjonalny uchwyt. Owiń opaskę zaciskową wokół szyjki butelki, a następnie za pomocą drugiej opaski utwórz pętlę uchwyt. To pozwoli łatwo nosić butelki, zwłaszcza jeśli są ciężkie. Wytnij otwór w górnej części plastikowych butelek. Zrób otwory w nakrętkach. Przeciągnij opaski zaciskowe przez te otwory.
Napełnij butelki śrubami i kołkami. I powieś je w warsztacie w wygodnym dla Ciebie miejscu. Połącz ze sobą kilka opasek zaciskowych, aby stworzyć wystarczająco długą taśmę. Następnie użyj jej do związania stosu książek. Potem uformuj uchwyt z dodatkowych opasek, mocując go do wiązki. W ten sposób książki będzie łatwo i wygodnie przenosić. Aby zabezpieczyć szafkę przed ciekawskimi dziećmi, zwiąż jej uchwyty opaską zaciskową. To proste i skuteczne rozwiązanie nie pozwoli dziecku otworzyć drzwiczek, dopóki nie zdejmiesz opaski. Zostały Ci obcięte kawałki opasek zaciskowych? Zbierz je razem i zamocuj nową opaską, aby zrobić mini miotełkę. Świetnie się sprawdzi do szybkiego sprzątania drobnych śmieci w trudno dostępnych miejscach. Do szybkiej naprawy plastikowych przedmiotów spróbuj stopić opaskę zaciskową. Stopiony plastik można wykorzystać do wypełnienia pęknięć i odprysków, przywracając integralność przedmiotu bez specjalnych narzędzi. Dla pewnego mocowania rury przykręć opaskę zaciskową do powierzchni, a następnie po prostu zamocuj rurę w opasce. To szybkie i wygodne rozwiązanie do mocowania rur w potrzebnym miejscu. Nożyczki często pozostawiają wystający brzeg opaski zaciskowej, który może przeszkadzać. Zamiast nich użyj obcinaczki do paznokci. Obcina ona opaskę przy samej podstawie, czyniąc połączenie bardziej schludnym i bezpiecznym. Przymocuj małe wiertło do zapalniczki za pomocą opasek zaciskowych. Podgrzej wiertło, a łatwo stopi ono plastik, tworząc czyste otwory.
Nie masz pod ręką kapodastru? Użyj opaski zaciskowej jako tymczasowego zamiennika. Po prostu zaciśnij ją wokół gryfu gitary, aby docisnąć struny i zmienić ich ton, tak samo jak z normalnym kapodastrem. Przeciągnij opaskę zaciskową przez otwory w podkładkach i umieść je po obu stronach płytki. W ten sposób będziesz mógł dokładnie wyrównać płytkę do pożądanego poziomu. Aby zszyć arkusze papieru lub plastiku bez zwykłych zszywek, użyj opaski zaciskowej i podkładek. Aby ponownie użyć opaski zaciskowej, nie odcinaj zamka, a jedynie usuń jej końcową część. To pozwoli zwolnić opaskę i użyć jej ponownie bez utraty funkcjonalności. Aby zrobić prosty stojak na telefon, użyj opasek zaciskowych. Połącz je w taki sposób, aby stworzyć stabilną konstrukcję podtrzymującą telefon pod wygodnym kątem do oglądania wideo. Do narysowania idealnego koła można użyć opaski zaciskowej i dwóch ołówków. Zamocuj opaskę między nimi. Jeden ołówek jest nieruchomy w centrum, a drugi swobodnie się porusza, rysując równe koło wokół punktu centralnego. Aby naprawić plastikowy przedmiot, odwróć grot lutownicy na drugą stronę i przetop pęknięcie. Następnie włóż opaski zaciskowe do pistoletu do klejenia na gorąco. Przy podgrzewaniu stopią się one, zapewniając mocne i schludne połączenie, pasujące kolorem do naprawianej powierzchni. Jeśli śmigło wentylatora się złamało, spróbuj tymczasowo zastąpić je opaskami zaciskowymi. Przymocuj je do osi silnika, a będą one tworzyć przepływ powietrza, działając jak prowizoryczne łopatki. Aby długopisy, markery i inne cylindryczne narzędzia nie staczały się ze stołu, owiń je opaską zaciskową. Stworzy to małe wypustki, które zapobiegną ich ślizganiu się i spadaniu.
Aby pędzel malarski nie brudził powierzchni, zrób mu nóżki z opasek zaciskowych. Po prostu przymocuj opaski do rączki, tworząc małą podstawkę, która utrzyma pędzel nad powierzchnią i zapobiegnie zabrudzeniom. Nie masz pod ręką skoroszytu? Użyj opasek zaciskowych do zebrania dokumentów. Po prostu przeciągnij je przez otwory w papierze i zamocuj. To prosty i wygodny sposób na zorganizowanie papierów. Zapomniałeś sznurowadeł? Opaski zaciskowe mogą być tymczasowym zamiennikiem. Po prostu przeciągnij je przez otwory w butach i zamocuj, aby pewnie utrzymać but na stopie. Aby przypadkowo nie uruchomić zapalniczki podczas przenoszenia, użyj opaski zaciskowej do zablokowania przycisku. Owiń opaskę wokół korpusu i przycisku, aby zapobiec jego naciśnięciu do momentu, gdy będziesz go potrzebować. Aby uporządkować pudełko z kablami, zwiń każdy kabel osobno i zamocuj go opaską zaciskową. To nie tylko uchroni je przed splątaniem, ale także ułatwi znalezienie potrzebnego kabla w dowolnym momencie. Na dziś to wszystko. Do następnego razu.